Dzisiaj ruszamy w góry tramwajem. Prosto z miejscowości Le Fayet. Jak nastrój? Jedziemy tramwajem.
A tu dworzec kolejowy od razu jest. Tego nazywa się hotel, hotel dwóch dworców.
No, tramwaj rozpędził się, nie? No, tu jest mijanka, tak? No, pod górę przyspiesza. No, specy idą w górę, my idziemy w dół. Weszliśmy na górę Mont-Lachat koło kolejki i później tam jest, trzeba okrążyć tą górę i tam jest zejście łatwiejsze. No to piękna panorama jest. Pięknie tu jest. Tędy też można zejść na dół, no ale zejście jest trudne. Tutaj napisane, tak zejdziemy tak jak, tak jak jest narysowane tam na dole. W końcuśmy się wrócili jednak, bo tam e, niby, niby droga jest łatwiejsza, no ale też tam na mapie zaznaczono, że, że jest delikatna. Trzeba trzymać się poręczy, żeby nie spaść w przepaść. No. Także Madzia, Madzia wolała się wrócić. No. Zjedziemy tramwajem kawałek, a później tam dalej jeszcze przejdziemy się już łatwiejszą drogą. No zobacz, tu ekipy przyjechały, następne ekipy.
Widać Aiguille du Midi z przełęczy Voza, Col de Voza. Siedzimy sobie, kawkę pijemy i tu można sfilmować.
Ja tu kiedyś byłem, e, schodząc z Tour du Mont-Blanc. No nie myślałem, że tu kiedyś z Madzią przyjadę.
Ah, Tonio, il s'est fait piquer sa place aujourd'hui.
Czekamy na tramwaj. No i zjedziemy w dół tramwajem. No tu widać oznakowanie szlaku.
Ah bah nous, c'est un chien de luxe, hein. Dans la voiture, il y a la petite bouteille, le gobelet. Oh. Viens. Ça, euh... Bah oui, mais lui, il, il sort pas de la voiture. Quand on va en ville, il sort pas de la voiture. Non. Tu vois, traîner le chien dans les rues. Tout à l'heure, on descend, là.
No widać te schronisko, Madzia. Refuge du Goûter widać. Tam, gdzie faceci wczoraj, e, z którymi wczoraj rozmawiałem, tam szli. I stamtąd na Mont-Blanc.